Serwis, to będzie dobry wszystkim, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Jak widzicie, za mną w tle jest już wybudowany domek Eliski, ale dzisiaj wcale nie będziemy nic z Eliską robić, ponieważ Eliska sobie buduje, a ja, słuchajcie, planuję zrobić jej 5 pranków za to wszystko, co mi tutaj wyrządziła na tym świecie. Ale oczywiście zanim to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał i zobaczcie, mam taką fajną koszulkę i możecie taką właśnie kupić na moim sklepie. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Także słuchajcie, ja już mam tutaj przygotowany takie fajne pomysły, że tak nie mogę doczekać po prostu, jak ja tutaj to wszystko zrobię. A, ona nie wie, że ja w ogóle teraz, że ja, czemu ona lewituje w ogóle, co jest, zbagowały mi się klocki, ale w każdym razie ona nie wie jeszcze, że ja coś planuję, powiedziałam jej, że będę teraz budowała most i w ogóle i to wszystko, a ona powiedziała, że no okej, że ja sobie zbuduję domek, no i takie, no spoko, no i tak. Jak widzicie, jestem bardzo przygotowana i tak, pierwszy prank to będzie taki, że jej damy pełno jajek, słuchajcie, <laughs> pełno jajek w tym, no nie, w domku. Drugi prank to będzie, damy jej pełno magmy w domku. Trzeci pełno wody. Czwarty będziemy ją wkurzać niewidzialnymi potkami. I ostatni prank, chyba najlepszy, to prank z creeperem, że zamkniemy creepera tak jakby za szkłem. A Eliska będzie sobie myślała, że ten creeper jest naprawdę, jak wejdzie do domku, to coś tak czuje, że będzie się po prostu bardzo bała. Także coś takiego, słuchajcie, mam w planach wymyślić. Także ja oczywiście ściągam moją zbrójkę, żeby nie, wiecie, nie widziała. I teraz musi naprawdę bardzo skradać, żeby nas nie widziała. Także słuchajcie, idziemy naokoło tego domku. Żeby ona oczywiście ani tutaj nic nie zaglądała. Ja sobie może zabiorę troszkę wody już, żeby było. I myślę, że najpierw zrobimy tego najłatwiejszego pranka, czyli po prostu prank z jajkami. Także słuchajcie, tam lecimy. W ogóle myślę, że jest całkiem ładny ten domek. Możecie napisać w komentarzu, czy wam się podoba. Mi bardzo się podoba. No ale słuchajcie, nie wiem, ja nie wiem, jak to będzie. Ona sobie tutaj buduje na spokojnie. Nie, ona w ogóle nas nie może widzieć. Ona po prostu tak, wiecie, no nie wiem, jak nas zobaczy czy coś, no to po prostu jej powiemy, że no, że no ja tutaj tak przyszłam, bo nie wiem, bo szukam drewna. Czyli tak, dobra, czekajcie. Musimy teraz skradać, bo nie chcę jeszcze wykorzystywać moich... Okej, ona tutaj gdzieś jest, potek. O, nie, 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 nie. Ona jest chyba na dole. Na dole jest, mam nadzieję, że tak. O nie, ona tutaj coś buduje, dobra. Szybko wbijamy. Okej. Jest dobrze. I na razie nie zamykamy. To tak, robimy, słuchajcie, pełno kurczaków. Okej, mamy jednego kurczaka, <laughs> mamy dwa kurczaki. O nie, one mogą wyjść! To musimy to wszystko... Nie, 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 wychodzisz mi stąd, dobra. Już mamy pierwsze 16, tutaj też. Troszeczkę mało, słuchajcie, będzie tych kurczaków, tak mi się wydaje. 3 kurczaczki. Dobra, i kolejne, ostatnie, cyk, cyk, cyk. O, dobra, już mi się więcej troszeczkę zespawnowało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kurczaków. Okej, może być, może być. Raz, dwa, trzy. Ile ich tutaj... O, tutaj jest troszeczkę więcej, dobra, coś mi się chyba zbagowało przez chwilę. Mam jeszcze dwa jajka.
I tak, <laughs> te kurczaki tutaj będą chodzić, jak ona tutaj będzie, to będzie miało takie troszeczkę, co tutaj się dzieje. Ale jeszcze mam, kurczę, co by tutaj teraz zrobić? Może faktycznie tą wodę gdzieś tutaj wylejemy, żeby było jeszcze śmieszniej. Oj, o, ten kurczak tutaj wpadł. One nie mogą w ogóle stąd wyjść, także musimy naprawdę bardzo uważać. Okej, tutaj sobie to wlejemy. Dobra, i teraz tak, możemy brać sobie tutaj więcej wody i na przykład jej pozalewać calutki dom. O ja, ale ona się zdenerwuje, słuchajcie. Patrzcie, te kurczaki będą też tonąć razem z tym. To jest takie dwa pranki w jednym. Dobra, wiecie co, wydaje mi się, że już chyba starczy tego. Te kurczaki, co one tutaj robią? Jak ja teraz mam stąd wyjść, słuchajcie? Musimy w jakimś takim dobrym miejscu. Dobra, chyba po prostu przez szybę wyjdziemy, bo to jest chyba... Nie widzę innej opcji. Dobra, i teraz tylko... O, nie, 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 nie mogę wyjść. Szybko, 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 szybko. Okej. Dobra. Mam nadzieję, że się jeszcze nie kapła, ale mam też nadzieję, że zaraz to raczej się teraz skapnie, bo tutaj widzimy wielką wodę, która się wylewa przez szybę. Więc pewnie zaraz tutaj przyjdzie. Dobra, poczekamy, słuchajcie, teraz na nią, aż tutaj przyjdzie. Bo mam nadzieję... Ej, no co ja tutaj zrobiłam źle? Przecież to jest wszystko zategowane. Dobra, wiecie co, ja tutaj po prostu może to na wszelki wypadek zostawię ten, bo ja nie chcę, żeby tutaj mi się cokolwiek lało. Dobra, to teraz czekamy. Aż ona... Patrzcie, wyszła, wyszła, wyszła. <laughs> Nie, nie możemy jej zauważyć, nie możemy jej zauważyć. <laughs> Jak pływa tam! Wow, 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 nie, nie, tu idzie, tu idzie, tu szybko, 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 szybko. No, chowamy się, chowamy się, nie, nie zauważy mnie. Nie, nie zauważyła mnie, o nie, nie. Nie, nie widzi mnie, zobaczcie, nie widzi mnie, tak to by coś napisała. No nie, ona mnie nie może zauważyć w tej trzcinie. Nie ma szans. Spokojnie. Nic nie pisze, czyli chyba mnie nie... O nie, napisała, gdzie jesteś. Dobra, muszę napisać, że zbieram trzcinę. Niech będzie, dobra, zbieramy sobie trzcinę, nie? Wiecie, o co chodzi. Aha, o, dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. <laughs> Jaki prank dobry to był. Co tu się dzieje? Przecież się coś wylewa, słuchajcie, z każdej <laughs> możliwej strony świata. Bo, a nieważne. Dobra, słuchajcie, jest dobrze, okej. Pierwszy prank, słuchajcie, wykonany i to tak bardzo, bardzo fajnie. Dobra, w sumie pierwsze dwa pranki. To teraz, słuchajcie, musimy... A! O. Ja nie wiedziałam, że przez szkło się, słuchajcie, wylewa woda. No to musimy teraz w takim razie, słuchajcie, poczekać. Okej. To myślę, że teraz jest dobry pomysł, dobry odpowiedni, słuchajcie, moment na to, żeby wypić potkę na niewidzialność. I teraz to Eliza mi już nic nie zrobi, patrzcie. I na przykład będziemy ją straszyć. Gdzie ona tylko jest? Musimy tylko ją znaleźć, czekajcie. Ona tutaj jest. O, patrzcie, uwaga, uwaga. Cie, cie, cie.
<laughs> O, uderzyła mnie, uderzyła mnie, uderzyła mnie, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, czekajcie. Widzę pochodnie. O nie, pochodnia! <laughs> Uciekamy stąd, szybko, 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 szybko. Dobra, uciekamy, dobra, idziemy stąd, szybko idziemy stąd, dobra. Jesteśmy już w domku, jesteśmy już w domku na całe szczęście. Patrzcie, ona mnie nie widzi. Ale akcja, dobra. Ale kurde, widziała pochodnie, nie pomyślałam w ogóle o tej pochodni. A zjedzmy sobie coś, bo jestem mega głodna ogółem z tej całej akcji. A możemy straszyć ją dalej, patrzcie. <laughs> Eliza już widzę, że ma dość. O, zabrała mi ten. Patrzcie, patrzcie, zabunkrujemy ją. I nie wyjdzie. <laughs> Dobra, teraz będziemy jej, patrzcie, patrzcie, o. <laughs> Nie, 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 nie! To było przestraszne, dobra. <laughs> Ale to kocham, naprawdę kocham prankować młodsze rodzeństwo. To jest jedna z najlepszych rzeczy, jaka może istnieć. Dobra, poczekamy sobie chwilkę, aż ona to wszystko ogarnie. Emi. <laughs> Napiszę jej, że z wy idę zjeść. O jas, to jest dobre. Mamy jeszcze 6 minut, słuchajcie, niewidzialności. Okej, dobra, dobra, teraz to już w ogóle. Pyk. Pyk. Pyk, patrzcie. Zrobimy jej takiego pranka. Pyk. Dobra. Cyk. <laughs> Ok, buduje się. Nie mam już budulca. Dobra, teraz tym. Okej. Okay. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, co by teraz, słuchajcie, zrobić? Może coś magmą zaraz będziemy musieli zrobić, słuchajcie, też. Co to? Zrzucimy ją! <laughs> Pa, Eliza! <laughs> Jeszcze ją strzelimy, patrzcie, cyk. O, M jesteś jeszcze, a ja jej nie odpiszę, żeby wiecie, żeby nie było, no nie? I żeby myślała, że ja sobie poszłam. Dobra, ale już jak jest na dole, słuchajcie, to szybko robimy, patrzcie, robimy takiego pranka, żeby ona sobie tutaj weszła w magmę. Szybko, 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 szybko. Dobra, cyk, cyk. Dobra, zamykamy drzwi oczywiście. I zobaczymy jej reakcję. Gdzie ona jest? Dobra, ona już idzie. <laughs> Wrr napisała, okej, zaraz się będzie noc widziała. Dobra, teraz się patrzę, patrzę na to się teraz. <gasps> Przeszła obok mnie totalnie. <laughs> Ona zabija te kurki! Co jest grane? Dobra, pyk, patrzcie, jeszcze uderzymy raz. Ona nie wie, co się dzieje, słuchajcie, totalnie. Pyk, pyk. <laughs> Wow, wow, spadła, ej, zrzuciła mnie. <laughs> Co jest grane, dobra. Oby nie weszła do domku teraz, bo ja bym chciała zobaczyć jej reakcję. Nie, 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 niech wchodzi, nie, tylko byleby nie weszła do domku. Jest już noc, ale mam nadzieję, że dobra. O, teraz już ją widzimy. Niech ona już wejdzie tam, bo kurde, jak to zobaczyć, co ona robi? Ona sobie gdzieś poleciała, ale dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Mamy w takim razie więcej czasu na to, żeby włożyć, słuchajcie, tutaj to miejsce. Czekajcie, o, ona się chyba buduje.
Dobra, popsuliśmy tutaj, szybko to zniszczymy. Ała, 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 dobra. Ała, ała, ała. Szybko, szybko. No kura, weź stąd wywalaj. Szybko. W sumie po co ja się schylam? No, co za kura? No. Dobra, w końcu. Wyszła sobie, więc tutaj szybko robimy tą magmą, słuchajcie. Jak ona wejdzie, to mam nadzieję, że się zdziwi i się wystraszy, słuchajcie, tego. Dobra, więc ją tak tutaj zostawiamy. Nie wiem za bardzo, gdzie ona jest w ogóle, ja tutaj może jej zakryję to, bo... O, bo ona sobie tutaj nie może, nie umie poradzić z tym, z tego co widzę. Dobra, szybko, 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 chowamy się. O, zauważyła. <laughs> Jaki? Co jest, Elisa? Weszła, to po prostu idzie, nie? Wyrąbane we wszystko. Ała, ej, dotknęło mnie aż, dobra. Patrzcie, cykniemy ją, o, pyk. Au, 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 au! Znalazła mnie, o nie, mam 4 serduszka, muszę teraz uważać. O nie, o nie, o nie, o nie, nie możemy tylko teraz zauważyć. <laughs> Co za powalona akcja, co Eliza robi? Ja chciałam je zabić, nie wytrzymam. Dobra, szybko i tutaj jeszcze postawimy magmę. Bo musimy coś zjeść. Tylko ona mnie jeszcze nie widzi, dobra, mamy jeszcze 3 minuty, słuchajcie, prankowania jej. Dobra, niszczę to, ale zaraz tutaj oczywiście jest magma, także mam nadzieję, że w to oczywiście zaraz wejdzie. I zaraz zrobimy najlepszy prank, jaki może istnieć, czyli oczywiście tego creepera tutaj zaprowadzimy. Ja nie wiem, jak ja to zrobię naprawdę, ale mam nadzieję, że to się uda. Myślę, że to będzie dosyć ciężkie. Dobra, jeszcze tutaj popykamy oczywiście w drzwi, żeby było. Pyk, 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 pyk. O, to było bardzo przykre, dobra, nieważne. O, idzie? Ty! Nie, to jest naprawdę mega zabawne. Patrz, i cyk, cyk i cyk. Już nie wyjdzie stąd Eliza. Dobra, słuchajcie, myślę, że z magmą się dosyć wystarczająco pobawiliśmy. No i teraz czas na najgorsze, czyli oczywiście znalezienie clippera. Jest bardzo ciemno, słuchajcie, ja tutaj nic nie widzę, ale ten clipper by się bardzo przydał. Eliza, mam nadzieję, że teraz po prostu zostanie w domku. O, idzie tutaj, dobra, musimy się schować. Mam nadzieję, że ona będzie teraz w domku po prostu i nie będzie nami się interesowała. O, wraca do domku chyba. Okej, dobra, mam nadzieję, że nie będzie z niego teraz przez jakiś czas wychodziła. Ja tutaj szybko robię fortyfikację, że tak powiem. Cyk, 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 bo zaraz zobaczycie, co zrobię. Chcę zabudować, słuchajcie, clippera właśnie tutaj, w tej szybie. Tak, że jak ona wyjdzie, słuchajcie, to wiecie, nie, to będzie takie, o, co jest grane, no nie? Mam nadzieję, że to się serio uda, tylko że no, musimy, słuchajcie, najgorsze, czyli znaleźć jakiegoś clippera. Ja nie wiem, jak my to zrobimy, tutaj zrobimy wejście, no to będzie dosyć ciężka sprawa, już myślałam, że wychodzi. Także na chwilę się oddalimy, oby tego tylko nie zauważyła i żeby tego nie zniszczyła, bo no, znalezienie clippera nie jest, słuchajcie, takie proste, jak wam się wydaje. Dobrze, że jest noc przynajmniej. Ja nie mam żadnych... Mam, dobra, już myślałam, że nie mam pochodni żadnych. Mam jakieś pochodnie, to sobie będziemy oświetlać drogę nimi. Ale gdzie jest jakiś clipper? No błagam, jest zawsze tyle clipperów, to oby jakiś teraz się też trafił nam.
Byłoby przynajmniej bardzo, bardzo miło. Bo właśnie trzeba byłoby go... O, jest creeper, dobra, świetnie, świetnie. Teraz on musi nas zauważyć. Czekaj, uderzymy go. Dobra, idzie za nami, idzie za nami. Tylko nie wybuchnij, nie wybuchnij, nie wybuchnij po drodze. Please, nie wybuchnij. Dasz radę, gościu, dasz radę, damy radę razem. Idziesz za mną? Idzie, dobra, dobra. Nie mamy nic do budowania. Wejdziesz tutaj, no wejdziesz tutaj, dawaj, dawaj, wierzę w ciebie, pomogę ci, helpnę ci, popatrz, proszę bardzo, masz tutaj drogę. Dobra, słuchajcie, ten creeper jest bardzo blisko, tylko że jest problem. O nie, nie, nie. No nie gadajcie, że mi wybuchł, no naprawdę nie wytrzymam po prostu, ludzie z tymi creeperami. Musimy znaleźć drugiego creepera. Jakiegoś, słuchajcie, takiego wyżej trochę, ponieważ no ciężko creepera poprowadzić przez jakieś liście, także słuchajcie, no jest, zaraz będzie ten dzień, także no musimy szybko, słuchajcie, jakiegoś creeperka znaleźć. Halo, no creeper, no jak was jest zawsze tak dużo, to teraz nie ma ani jednego, naprawdę, no dajcie mi jednego, jednego creepera, tylko jeden creeper, proszę, proszę, proszę. Jeden creeper, dobra, ja tutaj oświetlę, bo naprawdę nic nie widać. Ja dalej mam teoretycznie, zaraz wracam, wiecie o co chodzi, tam nie napisałam, nie, że sobie idę zjeść. I też udałam, że wychodzę, także powinna się skapnąć, się powinna wiedzieć, że nabrać się po prostu na to. No jejku, naprawdę nie ma żadnego creepera. Halo, no jeden creeper tylko. Tu jest szkielet, ale szkielet mnie nie interesuje, chcę creepera, bo wiecie jak jest creeper, nie? Jak ktoś zobaczy creepera, to jest zawsze takie, o kurde, nie? Ja już mi pół chałupy z dymem pójdzie. A no szkielety są takie nudne, także ja szkieletów nie chcę, naprawdę bardzo, bardzo bym chciała tutaj creepera jakiegoś. Kliperku, kliperku. Okej, mamy creepera, mamy creepera, teraz jakoś musi za mną pójść tak, żebym nie wysadził, słuchajcie, pół chałupy, nie? Dobra, tego musimy wywalić, kurde, wywalaj mi stąd zombie, nie chcę ciebie. Okej, idzie za mną, idzie za mną, idzie za mną. Teraz tak, musi tutaj wejść, słuchajcie, musi tutaj wejść, musi tu wejść. Wejdziesz tu, wejdziesz tu. Tak? Fuck! Ucz! <laughs> Uciekamy stąd, uciekamy stąd, tak to nie miało wyglądać. Ranujemy, ranujemy, jak ona mnie zobaczy, to chyba mnie zabije. Ona mnie zabije. Jak nic mnie zabije. O, dobra, to tak nie miało wyglądać, słuchajcie, trochę nieudany. Pa! O nie, zostaw Eliza! O nie, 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 Eliza, zostaw, proszę cię, proszę cię, przepraszam, przepraszam, Eliza, błagam cię, nie rób mi tego. O nie, o nie, ona mnie chyba po prostu zamorduje zaraz. Ale pranki udane, ale pranki... Emilia! Pół chałupy z dymem poszło, tak nie miało być, to miało być tak, że miałaś się wystraszyć, Eliza. O nie, dobra, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Wow, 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 wow. Dobra, nie wejdzie tu, nie wejdzie tu, nie wejdzie tu, szybko uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, skryję się tutaj, nie zauważy mnie tutaj, nie zauważy mnie.
O nie! Eliza, dobra, przepraszam, przepraszam, nie, już, dobra, już przepraszam. Eliza, nie rób, mam pół serduszka, nie, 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 mam pół serduszka, Eliza, pół serduszka, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. <laughs> Miałem 25 level. O nie. Przepraszam. <laughs> Słuchajcie, ja myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby <laughs> zakończyć ten odcinek. <laughs> Myślę, że odcinek był udany. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej pranków na młodszej siostrze, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Subskrybujcie, lajkujcie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. <laughs> I cześć, zanim mnie znowu zabije. Pa, pa.